Siemano, a dzisiaj pokażę Wam, jak sobie radzić z szalejącym doładowaniem w tym i we wszystkim innym, co ma turbo z wewnętrznym wastegate'em.
To jest sprężarka z mojego czarnego Lexusa, to jest chiński G25-550 i mamy problem z przeładowywaniem, z kontrolą doładowania. Na sprężynie pół bara bus nam leci wysoko do góry i problemem jest średnica portu wastegate. I teraz to trzeba zrobić. Pokażę Wam, jak sobie z tym radzić. Musimy rozebrać turbosprężarkę. Jak rozbierzemy turbosprężarkę, to trzeba przefrezować muszlę wydechową. Dobra, na czym polega problem? To jest nasza muszla wydechowa, tutaj wlatują sobie spaliny. I to jest nasza muszla wydechowa. Tu jest sobie wirnik, w środku pracuje. Mamy wałek, korpus sprężarki, muszlę ssącą, tędy zasysa, tędy wyrzuca powietrze, bez znaczenia ogólnie. I żeby utrzymać doładowanie, tu mamy wydech. I żeby sterować doładowanie, nie możemy wrzucać całych spalin w turbosprężarkę, tylko po osiągnięciu zadanego doładowania upuścić nadmiar spalin, żeby dalej nie rozpędzać tego turbo. I teraz im silnik ma wyższe obroty, tym będzie więcej generował spalin, więc musimy mieć zawór wastegate. Teraz zawory wastegate dzielimy na te wewnętrzne i zewnętrzne. Wewnętrzny wastegate to jest po prostu klapka w turbosprężarce, która jest otwierana aktuatorem, czyli ta sztanga z gruszką, jak to niektórzy mówią. No i tu jest klapka. I spaliny w momencie, gdy osiągamy zadane doładowanie, ta klapka nam się uchyla i część spalin ucieka sobie prosto do wydechu, żeby nie rozpędzać dalej sprężarki. I problemem jest średnica tego otworu. Tak naprawdę im więcej generujecie mocy, tym większy musi być wastegate, żeby upuścić większy nadmiar spalin. To brzmi absurdalnie, bo teoretycznie im więcej chcecie budować doładowania, tym mniej chcecie upuszczać, żeby generować więcej doładowania, więc więcej spalin trzeba przekierować na wirnik. Ale tak naprawdę im więcej mocy robicie, tym więcej spalin generujecie i tym większą zdolność do upuszczania tych spalin mieć musicie. I teraz problem z naszą sprężarką jest taki, że mamy tam wewnętrzny wastegate. Ta klapka nie jest za duża, bo tego nigdy się nie da jakiegoś wielkiego zrobić w tych sprężarkach z wewnętrznym wastegate'em. Musimy sobie rozebrać muszlę, otworzyć ten wastegate i wjechać tam frezem, powiększyć to tyle, ile się da. 5 mm z średnicy, no muszę go zmierzyć, ale obstawiam, że tam jest 25 dziura. Jeśli zrobimy z niej 30, to dorzucimy jakieś 30% wydajności wastegate'a i to powinno wystarczyć, żeby utrzymać nam doładowanie w okolicach 0,7 bara, tyle ile chcemy, bo w tej chwili lecimy w bar. Samo rozebranie turbosprężarki to nie jest jakaś skomplikowana rzecz. Podstawowe narzędzia nam wystarczą. Od czego zaczynamy? Ja polecam zacząć od markera, żeby zaznaczyć sobie pozycję, w której tę sprężarkę trzeba będzie poskładać. I ja zaznaczę sobie tu na muszli wydechowej pozycję, w której mam zainstalowany restryktor. Zrobię sobie kreskę markerem. Żeby rozebrać to turbo, musimy odpiąć Dźwignię aktuatora od turbosprężarki. Tu wystarczy nam zwykły śrubokręt, trzeba wypiąć ten klips. Zgubić go tak jak zgubiłem sprężynki. Mamy nasz klips, podnosimy dźwignię do góry. Podnosimy dźwignię do góry i odkręcamy śrubki, żeby spadła nam muszla. Albo dwunastka, albo trzynastka, trzynastka. Odkręcamy wszystkie śrubki, które trzymają tutaj te blaszki, które trzymają turbo. Ich jest 6. W większości sprężarek jest 6 albo jest V-band. I już mamy rozebrane nasze turbo. Jak będziecie zdejmować korpus, to należy być trochę delikatnym, żeby tego nie uszkodzić. O, i tu jest nasz port wastegate. Chodzi o ten otwór, który zasłania nam klapka. On się otwiera gdzieś w takim stopniu. Powiększymy sobie go trochę od zewnętrznych stron i wygładzimy kanał w środku frezem. Powinno to trochę pomóc. Mamy naszego dużą szlifierkę i teraz nią, frezem wjedziemy sobie tutaj. Najpierw zrobię sobie to tym frezem, a później wezmę drugą kulkę, żeby wygładzić go od wewnątrz. Niestety za dużo materiału zabrać nie mogę. Miejmy nadzieję, że to wystarczy.
Mam już nasz wastegate rozpiłowany. Trzeba wydmuchać tylko syf i możemy, trzeba wydmuchać tylko syf z tego i możemy składać turbosprężarkę, powinno być lepiej. Dobra, mam naszą przefrezowaną muszlę, musimy to złożyć do kupy i tak jak wcześniej po to robiłem sobie ten znak, żeby nie męczyć się z tym na samochodzie, żeby nią nie kręcić. Ostrożnie, żeby nie uderzyć wirnikiem. Dobra, mam złożoną turbosprężarkę tak jak była. Teraz trzeba zapiąć dźwignię od aktuatora, od wastegate'a. I teoretycznie mamy to złożone, ale sprawdzimy sobie jeszcze jedną rzecz. Sprawdzimy sobie, przy jakim ciśnieniu następuje pełne uchylenie wastegate'a. Musimy zdjąć ten wężyk i dmuchnąć w aktuator pompką. Mam taką specjalną pompkę z zegarem do tego. Trzeba zdjąć ten wężyk, oczywiście nie będzie chciał zejść, jak zawsze. A to bez znaczenia, mogę go obciąć, bo i tak będziemy robić jeszcze jedną małą modyfikację. Dobra, jeszcze raz możemy przetestować, co się dzieje na miękkiej sprężynie. Dobra, według mnie ta dźwignia jest zdecydowanie za długa. Ja zrobię to w rednecki sposób. Przyspawam sobie tutaj drugi bolec. Chyba że ten się uda odciąć. Nawiercę sobie w tym miejscu otwór i skrócę dźwignię, dzięki temu klapka będzie nam się bardziej otwierała. Dobra, przerobiłem dźwigienkę. Uciąłem ją całkowicie, zmieniłem kąt. Ona może działała kiedyś jak turbo było w innej pozycji, fabrycznie ustawione, ale z racji, że sprężarka jest obrócona, żeby pasowała do samochodu, bo rdzeń można kręcić jak się pasuje, no to uciąłem dźwigienkę, skróciłem ją, zmieniłem jej kąt otwarcia, także wastegate trochę lepiej pracuje i nie powinno być teraz z tym problemów. Trzeba to zamontować na auto i już.
A więc tak, po wszystkich tych modyfikacjach, dalej korzystając z dokładnie tej samej sprężyny w wastegate, boost stał się dużo bardziej stabilny, co możecie sobie zobaczyć na zegarze doładowania tutaj. Mamy stabilne 0,45 bara doładowania, czyli tyle, na ile ciśnienia ustawiona jest sprężyna. Sprężyny w tym aktuatorze, który jest w tej sprężarce, są wymienne, więc gdybym chciał więcej, to wystarczyłoby wsadzić twardszą sprężynkę, które zresztą producent daje w zestawie, ale równie dobrze możemy podpiąć EBC, żeby sterować doładowaniem, co zresztą zrobimy i co pokażę Wam w następnym filmiku, jak zrobić i co można zrobić, co można uzyskać, korzystając z elektronicznego sterowania boostem. Tymczasem dzięki za uwagę i do następnego. Na razie.